No zabij go. No widzisz, teraz zapodałem. Dobra. Poczekaj, chwilę, muszę zrobić jakąś dziką akcję znowu. Mati, co ty robisz?
Karim idzie do bota.
Dobra, Kama na pewno już.
Jedzie, jedzie, jedzie!
Go.
Chciałbym go.
Nice, Chryst. Gdzie jest mój support?
Oddaję, oddaję.
Świetnie się bawię.
Co za nowoczesne wynalazki. Dawaj, wykaż się, wykaż się.
Wow! Oliwier! Ale ty jesteś boski!
Bo musiałem sobie wyultować.
O kurde, Chrystu, agresor.
Oho!
Kur.
Dobra.
Dawaj, Krystian, co może później tak?
O kurde.
Ale że... Ale ulta zapodałem.
O, oj, ma wizję. Go! Nie.
Wow!
Co? Po co?
O, ten dopiero zapodał.
Ale permastunie.
Ale ona, czy to mi się wydaje, że ona się trochę dużo leczy?
Idę Fuji.
Chrystu.
Bo smog jest.
Ale jak on wyszedł z tej erki?
No chyba, że nie widziałem po prostu.
Smog jest Kamil.
Albo są, widzę, że są cooldowny zrobione.
Dawaj mojego Dark Harvesta.
Oj, Soraka prawie nie żyje. Się tepał.
No.
Dobra, Chrystu, ale leci. Ale skina ma Fuji.
O! O!
Ale Mati Erkę zapodał.
O, brawo!
O, dobra.
Ty kurde!
The enemy is
Kurde, ale leci.
Kamil versus Ammu. O nie. I ten narąbany chłop.
Fuji se oro!
Kamil dalej bi... Co jest?
O kurka.
No i zabił go!
Fuji jakie oro!
Rozumiesz, że nie jestem osobą, która obraża ludzi.
Ale weszli, zapodał.
W sensie, wiesz.
O, jestem nim full HP prawie.
Oj, oj.
O, umru, umru.
O!
A jednak nie umru, umru.
O!
Mhm.
O, ult poleciał od Krystiana.
Przyjam! Kurka, ten Kassadin.
Co jest, jakie to jest
Gin, frajerze!
Wow, serio trochę bije.
Dawaj to. Ale hilo, hilo! Wiecie, jaki jest powód, dlaczego nam dobrze idzie?
Nie jest dobrze.
Bo nie ma Oliwiera.
Rzeczywiście.
Dobry powód.
Nie idzie dobrze, ja
Kurde. No ja tam nie widzę takiego dobrego tego, no ale... O! Dawaj go, Mati. O kurde, dawaj Chrystus, soluwa. A mu solówę zapodał.
Co jest?
Kurde, ale poleciał.
Co to było? Ej, no ale mnie też. Ale kurde, permastana.
No nie takie. Ale Chrystus rzucił. O!
Jest Amirka od dołu.
Full HP prawie.
Ua! Ua! O kurde.
O, proszę bardzo.
O.
O Jezu.
O kurde. Nie?
Po co ja healłem?
Ale że ma tego grunio?
Ja pierdolę.
Spokojnie, Chrystu.
Chuj w tą grę.
Dobra.
Jeszcze
A czy ona może przestać?
Czemu ja klikam?
Pa, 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 pa!
Ja nie trafiłem.
Dobrze! Dawaj.
Ojoj.
Jakby to powiedzieć, niezasłużona platyna znowu pójdzie do niezasłużonego gracza.
No, no, no. Ciężko wypracowana. Robi tu takiego głupoty opowiadasz. W zeszłym sezonie to było ciężko wypracowane. Teraz to jest...
I też była niezasłużona.
Teraz to są aspiracje na coś innego, teraz to są aspiracje wyżej. Ale to są aspiracje, jak sama nazwa mówi.
No zabrał mi to. Szkoda.
BUM!
Dostał! Dobra, chodź.
Sniper Elite. Boom! Headshot! Widziałeś to?
No. I w krzoczku był. Też trafiłem, ale no co z tego?
Kurde!
Dobra, jest.
Kradnę. Okej.
O, Wiktor. A i tak dedłem. Co to jest? Ten Wiktor za dużo bije. O, ale ten Volibear wlazł.
Jak to mnie trafiło? Trochę XD.
O kurde. Jest problem. Flash!
Jest.
Dawaj to.
No to odpushinguje, wywujemy. Chłop zostaje bumerangiem.
Gdzie ona jest? Ej, uciekła gdzieś.
<laughs> No mój kill!
Kurde, ja
Co kile chcesz mi kraść? Teraz tak. Uciekaj. Dobra, nice.
What is going on here?
O kurwa.
Breakfast!
Dawaj.
Nie mam.
Spokojnie.
Pewnie go przyciągnął. O! Kurwa.
Chill, chill.
Ej, co jest? Czemu nie ma trypy? Opie, co ty tak...
Cofaj, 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 cofaj.
Kurde! Nie! Kurwa mać! Szmato! Ja cię pierdolę, co ja odjebałem teraz? Mogę sobie na spokojnie Erkę wrzucić, ale nie widziałem, ile on ma
Hello, darkness, my old friend.
Dlatego ja muszę jakoś dziko od linii podejść.
Sterować tym kół.
Aha! Mati jakieś takie siuruburu dzikie robi.
O, jeszcze jak.
Co?
Chodź tu, zagaloty!
Niech będzie. No faktycznie, stój i się patrz.
Zabijacie to.
U.
S. Łatwo.
Co ty gadasz?
Jestem.
U. O kurde, co ja odwaliłem? O nie, dobra. Dobrze. Pyk.
Mogłem go do tureta przyciągnąć.
Pyk.
Nie spodziewał się snajpa z zaskoczenia.
Ale kondel! Piesek! Szczek, szczek?
Nie.
Big Smoke, it's me, Carl. Chill, chill.
I już wszystko robi.
Patrz, wejdę w niego. Patrz, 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 patrz. Gotowy jesteś?
No to jest.
Całe życie.
Czekaj. Jestem gównem na Lisinie.
Ja mam.
Ile do killa?
Dobrze.
A bo... Aha, bo ja dubla dostałem, ta? Haha! A ja nie!
Jak mam go odciąć?
No, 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 dawno.
Dawaj go, Maksym.
Ej! Gdzie mi tu? Kurka. O nie! O, no mogę dostałem od towerów. O kurka. Co to zre...
Arkan is coming.
A i tu się jeszcze freeze ustawił, no świetnie.
O.
Idę ten...
Spokojnie, ja mam. O kurde.
Fokusuj tą szmatę.
I nie mam leczenia.
Nie ma merki niestety. Prawie jeszcze...
Nie no! Serio? O tym mówię.
Maxi mintuje.
O kurka.
Widziałem to Q3, Oliwier.
Nice.
O.
Jak to jeszcze zdechnę, to się tak stiltuję.
Mam Mikaela jeszcze.
Co jest? Kurna, no. Tam.
Ja mam ulta zaraz.
I to.
Ja mam zaraz trochę gorzej.
Od Lux, nie wiadomo skąd.
O, dobrze, dobrze, dawaj. Cofa do bazy, bo mam itemy.
Dobra, ja się cofam, ja się cofam. Nie, Mati, ani się waż. Ani się waż. No dobra, chyba że takie coś się...
Dobra, ile oni mają antyheali w końcu? Jest 1, 2. Czemu oni dwa antyheale mają i są...
Gdzie jest drugi? A, no tam.
No bo żaba miała cały czas, ale... To XD trochę ten antyheal był.
Pawlo jak się wdupił.
Teraz tak przysnąłem w tamtej...
Dankę.
Ja tak przysnąłem, że nie...
Co to za smite był?
Zamknij mordę, nie wiedziałeś tego.
Pinguj go, pinguj go.
Szeptu, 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 szeptu.
O, mi się przyda.